Co? A wszystkie te, które tutaj są, ci to są klonowie. Właśnie wszyscy, którzy tutaj są, którzy są właśnie połączeni jak ten i ten, wszyscy to są ciernie. I tak, będę no, robił jeszcze jeden filmik na temat, że będę brał go i będę go akurat jak już będzie on niedostępny przez parę dni, no i później go przywrócę. I właśnie taki będzie problem, bo ten będzie taki sam. No tak. Wszyscy ciernie, które widzicie, nawet te połączone, te tu, ten, ten co jest najlepszy, no i te dwa klony, znikną już na zawsze i tak, będą one dostępne przez dwa dni, więc, jak, więc dzisiaj nie będzie, jutro nie będzie, na przykład, znaczy jutro nie będzie, pojutrze nie będzie tych wszystkich oto cierni.